Razem z panem sołtysem oficjalnie uznajemy dzisiejszy bal sołtysa
za otwarty.
I miłej zabawy.
30 lat temu ktoś rzucił pomysł, a może by tak zorganizować bal sołtysa? I tak od pierwszego tańca w skromnej sali wiejskiej po dzisiejsze huczne jubileusze bal sołtysa stał się jednym z najbardziej wyczekiwanych wydarzeń w naszej gminie.
Wiem, że pierwsza taka impreza była w Bukowie, bo ja mam <laughs> kalendarze ze wszystkich lat.
No, w Bukowie za mojej kadencji było raz bal sołtysa, ale były wcześniej też za poprzedników. Rada Sołecka pomagała i nie tam, że no, sam to na pewno bym nie zrobił.
Ale zapowiada się bardzo fajna zabawa.
A czy można powiedzieć, że bal sołtysa to jest takie święto sołtysa w naszej gminie?
No uważam, że raczej tak, no bo to jest tylko raz w roku Dzień Sołtysa.
Organizowałyśmy my jako wioska, bo ta wioska, która robiła dożynki, to ta wioska, no taki obowiązek wtedy był, że po prostu powinno się zorganizować bal sołtysa. No i
Co roku spotykamy się w innej wsi, aby wspólnie świętować, tańczyć, żartować i dzielić się radością bycia razem. Bo przecież właśnie o to chodzi w naszej społeczności.
Bal sołtysa moim zdaniem to jest druga bardzo ważna impreza i najbardziej pracochłonna impreza w naszej takiej społeczności lokalnej, takiej jak my tu mamy na wsi, nie? No bo pierwszą to uważam, że są dożynki, bo jest bardzo duże zaangażowanie, bardzo dużo pracy, te wystrajania, te szykowania, te śpiewania, te gotowania. A druga to jest właśnie bal sołtysa.
Bardzo dobra impreza i powinna się odbywać. Ona jest corokroczna. Można się pobawić, powymieniać poglądy.
Bardzo się cieszymy, że tyle ludzi dopisało i że będziemy, że mamy koło kogo chodzić i cieszymy się z tego, że tak się ładnie bawią.
Bal sołtysa to nie tylko muzyka i taniec do białego rana. To także okazja do rozmów, spotkań i budowania więzi między mieszkańcami.
I pamiętam, jak dziś burmistrz Zbyszek Chlebowski mówi, co wy chłopy wyprawiacie? Wszyscy jesteście w zielonych <laughs> ubraniach. To tak fajnie pamiętam, że to wspominam dlatego, to zapamiętałem.
Bal sołtysa dla wszystkich sołtysów to jest super impreza, bo wtedy nie musimy się o nic martwić, jeśli idziemy tam jako goście. O nic się nie martwimy, idziemy się zabawić, powygłupiać, powspominać, poopowiadać, po prostu się integrować.
Nie, tu imprez to w zasadzie nie było, nie. To jak czasami zabawę jakąś robiły, to koło gospodyń, bo istniało koło gospodyń, a później się rozwiązało.
Ale dla organizatorów to jest bardzo dużo pracy. Bardzo dużo zaangażowania także musi być społeczności naszej lokalnej, Także oczywiście sołtys, oczywiście radny, oczywiście Rada Sołecka, no i wszystkie osoby, które ciągle pomagają.
No, z każdej wioski były tam, mogły być sołtys i chyba dwie albo trzy pary, nie? Tam z Rady Sołeckiej czy z wioski, jak tamtego. No i no, chętnych było zawsze więcej jak miejsc.
Dzień Dziecka się robiło co roku, Dzień Dziadka, Babci, Wigilia, to takie rzeczy żeśmy organizowali. No.
Także ja miałam w swojej grupie właśnie, jak byłam sołtysem, kilka takich osób, nie będę wymieniać, bo może kogoś zapomnę, to bez sensu by było, ale którym jestem bardzo wdzięczna i którym bardzo dziękuję za to, że mogłam zawsze na nich liczyć, zwłaszcza w tych dużych, organizowaniu tych dużych imprez.
Z roku na rok zmieniały się dekoracje, orkiestry i stroje, ale duch tego wydarzenia pozostał ten sam. Serdeczny, swojski i pełen uśmiechu.
Niech żyje bal, bo to życie to bal jest nad balem.
A jakieś specjalne atrakcje zostały zaplanowane na dzisiejszy wieczór?
Ja myślę, że atrakcją będzie na pewno taniec z sołtysem i taniec z radną.
A potem tańczył
<laughs>
No.
Nieważne. Ważne, że można tańczyć, będziesz atrakcją.
Każdy sołtys, który podejmował się organizacji balu, dokładał do tej historii swoją cegiełkę, swoją pomysłowość, gościnność i serce.
Życie zachodu jest warte.
Orkiestrę to zawsze organizowała gmina. No i właściwie tak prowadziła nam to bilety, te wszystkie te pieniądze, tego pieniądze nam dawali.
Czyli nie byliście pozostawieni sami?
No nie, pomagali tak jak tego. Było to wszystko tak spójnie, nie?
Nigdy nie było żadnych bali. Tam jak opłatek, to w gminie zawsze był opłatek i tam poczęstunek, lampeczka winka czy tam ciasteczko i to było tyle.
Balu sołtysa byliśmy organizatorem. No i ciężko mi, nie pamiętam daty dokładnie, ale byliśmy, jeszcze to odbywały się bale sołtysa w Żarmedzie, także wioska nie miała świetlicy, no to był Żarmed w Żarowie.
Jako impreza to była fajna i wspominam bardzo dobrze. Było o czym opowiadać, jak spotykaliśmy się, także co roku człowiek chciał, jeżeli miał możliwość, to uczestniczyć w tym.
Przeważnie co roku jak było, jeden raz było dla gminy, robiłem dla wszystkich, <clears throat> a tak to co roku było, no przeważnie Buków, Dzikowa. Zawsze to z ludźmi się tego jakoś, częściej się spotykał tego, bo tak jak, no nie było tak wtedy jeszcze telefonów tego, bo teraz to wszystko na Facebooka i niech sobie czytają, nie chodzi.
Wymaga bardzo dużo wysiłku, dużo pracy, no i trzeba po prostu współpracować z mieszkańcami, bo samemu się nie jest w stanie ogarnąć tego, także.
Ziemniaczki, kotlety, będą flaczki, będą gołąbki, będzie bigos, barszczyk, krokiety. Różnorodność.
Ja byłam sołtysem no, od 2006 do 2015. W tym czasie
1978 do 1990.
On musi umieć podziękować, przedstawić sprawę, że tą żeśmy załatwili, tej żeśmy nie załatwili, bo ludzie wtedy doceniają takiego sołtysa.
Trudno było, bo były i kartki, były takie, do mieszkańców trzeba było chodzić, sprawdzać, czy jest czystość, czy nie ma gnojowicy gdzieś. Później były badania zwierząt, szczepienie krów, to też trzeba było chodzić, szczepienie świń, też trzeba było chodzić z weterynarzem. No także, że było trochę pracy.
Za moich czasów powiem trudno, może to trudno, to każdy się na to decyduje, tu nie ma nic przymusu, prawda? Każdy decyduje się sam, ale jest bardzo ciężko.
Nie, wtedy nie było żadnej rady sołeckiej, nie było nic. Sołtys był sam przed siebie. No, musiał, przyjmował podatek, wydawał paszporty, był jeden telefon tylko. No co tylko, to tylko do sołtysa, bo nie było wtedy telefonów, tylko jeden był na wiosce.
Oczywiście na wiosce trzeba współpracować przede wszystkim z kobietami. Wiemy o tym, że od kobiet najwięcej zależy. <laughs> Czy w domu, czy tutaj, to ja miałem świetne kobiety, były starsze ode mnie, ale lubiliśmy się zawsze, jak coś, to zaraz, panie sołtysie, robimy to czy tamto i byliśmy w ścisłej współpracy.
Panie z koła gospodyń, moje koleżanki, no ogarniały wszystko po prostu. I gotowanie, i świetlicę ogarnąć, szykowanie, wszystko.
To wiemy o tym dobrze, że sołtys to jest, niby się cieszy, że ma poparcie, ale w sumie ma też obowiązki wobec mieszkańców, wobec wsi.
Kartki były przecież na żywność, no to z tymi kartkami też trzeba było jechać po te kartki, przywieźć, porozdzielać wszystkich, musiało się wszystko zgadzać.
Sołtys nie może sam pracować, musi współpracować z ludźmi, ale tak, w taki sposób, że to być musi wszystko wypływać z zebrania wiejskiego.
W 2011 pewnie zaczynałem kadencję, no i dwie kadencje byłem.
Zawsze wszystko się zaczyna od świetlicy, od zebrania wiejskiego. Zawsze się zaczyna i sołtys musi widzieć. On musi mieć taką żyłkę i wodza, i działacza.
Rola jak rola sołtysa, bo no różne problemy są, także człowiek musi wyjść naprzeciw tych problemów.
Miałem dobraną radę sołecką naprawdę, że No, sam bym też nie podziałał, ale wspólnie.
W tamtych czasach to się więcej nic takiego nie działo. Nie było tam, że tam drogi naprawiali, czy tam coś. Tego nie było.
To znaczy nawet tak powiedział jeden gościu, że mówi, do żony mówi, ty tu mówi robisz, a sołtys laury zbiera. <laughs> No.
Na wiosce nigdy nie było dożynek, tylko były gminne dożynki. Super było, naprawdę, bo był korowód, przez Żarów się szło, bo to tylko w Żarowie były, nie? Przez Żarów korowodem i później już się szło na świetlicę. Bardzo fajnie to było jeszcze za burmistrza Wachowiaka.
Ale to już teraz na końcu to już było za dużo, myślę, czas na zmiany, na młodzież, niech radzą.
Współpracuję z włodarzami gminy, z mieszkańcami, to i można osiągnąć, można coś zrobić, żeby było dobrze dla mieszkańców i dla wsi.
Dziś, świętując 30-lecie tej pięknej tradycji, chcemy podziękować wszystkim, którzy przez te lata tworzyli to wyjątkowe wydarzenie. Dziękujemy sołtysom i sołtyskom, którzy podejmowali się trudu organizacji, gospodyniom, które przygotowywały przepyszne potrawy, zespołom muzycznym, które rozgrzewały parkiet i wszystkim uczestnikom, którzy co roku udowadniają, że dobra zabawa łączy ludzi lepiej niż jakiekolwiek zebranie. Bal sołtysa to nasza wspólna historia, pełna anegdot, śmiechu i wspomnień. Niech więc ten jubileuszowy bal będzie nie tylko powrotem do dawnych chwil, ale i początkiem nowych tradycji. Niech kolejne pokolenia przyjmują pałeczkę, niech tańczą, śmieją się i świętują. Bo gdzie jak nie na wsi potrafimy bawić się tak szczerze, z sercem i z humorem.
Na dożynkach dziękujemy rolnikom, a dzisiaj na balu sołtysa chcę podziękować naszym sołtysom. Impreza wspaniale zorganizowana, przepysznie zastawione stoły. Myślę, że jestem przekonany, że to będzie udana impreza i zabawa będzie trwała do białego rana.
Czego życzyć? Dużo powodzenia i przede wszystkim dobrych współpracowników w Radzie Sołeckiej, z dobrej współpracy. Nic więcej nie trzeba, jak i współpracy z mieszkańcami. Jak mieszkańcy chcą współpracować, można zrobić bardzo dużo dla wsi i dużo osiągnąć.
Ja wrócę do starego wierszyka, nie wiem, Broniewskiego, że zbudujemy najpiękniejsze miasta, <laughs> najpiękniejsze wsie.